Siemanko mój drogi widzu, zostaw łapkę, subika i dzwoneczek, dlatego że ci otwieramy genialną paletę, która, uwaga, stoi u nas już od lutego na magazynach. Nikt jej nie wyhaczył. Osobiście przyznam się, że nawet ja jej nie widziałem, dopiero ją zobaczyłem i stwierdziłem, że to jest game changer. Jeżeli trafimy dobrze, to będzie rewelacja. Będzie to bardzo szybki opening, ale mam wrażenie, że może być genialny. Słuchajcie, jest tu 291 produktów w palecie wielkości 3 boksów. A więc, moi drodzy, zapraszam was do oglądania i otwieramy tą oto cudowną paletę. Nie ma lipy, chłopaki dobrze pakują te palety. Tam aż mi głupio, bo mam wrażenie, że lepiej niż u nas. Z tych 291 produktów, wszystkie te produkty są, uwaga, tym samym produktem w wielosztuce. Więc albo będzie strzał w dziesiątkę, albo będzie strzał w kolano. Ale już widzę, <laughs> że jest rewelacja, słuchajcie. Zobaczcie, co nas dotarło. Nasz hit sprzedażowy sprzed jakiegoś czasu, czyli szczoteczki. Boże, jeszcze różowe. Różowa. Jezu, jeszcze inny kolor. Każda jest w innym kolorze, słuchajcie, zobaczcie. To trzeba będzie wszystko posegregować. Masakra, ale zobaczcie, ile tego jest.
Jaka jazda.
Tutaj jest hardkorowo dużo produktów. Tu są same takie same szczoteczki praktycznie. Powiem tak, <laughs> no chyba nie będziemy otwierać wszystkich, ale patrzcie na to. Najlepsze jest to, że one są po prostu zafoliowane. I przypominam, że ta paleta stała na stronie od lutego. Od lutego tego roku stała na stronie, nikt się na nią nie połasił. A naprawdę, no fenomenalna jest, już widzę. Co prawda one są trochę droższe w zakupie niż kiedyś kupowaliśmy je, bo chyba w zakupie one są po 40 zł, jak dobrze kojarzę, czy po 40 parę, tak? Czy po 30 zł? Nie wiem, nie pamiętam, bo generalnie na Amazonie te szczoteczki kosztują ponad stówkę, chyba 107 zł, ale naprawdę są fajne. No słuchajcie, dobra, mamy pierwszy karton, zobaczmy, co w drugim drzemie. A w drugim kontynuacja, zobaczcie.
Wow. Wow. Co to jest?
Co to jest?
Perfum jakieś nie.
Extra Strength, wow. Ej, to jest...
Do włosów.
Słuchajcie, tam były dwa produkty, które były... Właśnie tu widzę, które były totalnie inne. I jeden to był jakiś drogi coś do włosów.
To jest to.
WoW. Nie ma psikacza. Więc jest dramat. Dream Coat. Świetny Dream. Czyli mamy używany produkt, drugi z palety, słuchajcie. I pierwsza pozycja to był Oral B Genius. O, Oral P. Oral B.
Oral P.
Oral B Genius. Taki o. Słuchajcie, no i on jest też zaklejony. No to sprawdźmy już, jak on działa faktycznie. No bo jest to... No już jest to zwrot. Jest to już zwrot. Miejmy nadzieję, że przynajmniej jakiś sensowny, bo też on kosztował trochę kasy w tej palecie. Zobacz, jest końcówka, jest szczota, nówka. Rozładowana niby tak świeci. No.
Sprawdzimy, czy działa. Słuchajcie, moi drodzy, no to tak. Mamy kolejne szczoteczki i tak naprawdę, no, <laughs> to nic więcej nie ma. To nic więcej nie ma. Najszybszy opening chyba w historii. Strzał w setkę, bo są wszystkie szczoteczki nowe. Fakt, że niektóre wycenione dużo, troszkę drożej niż niektórzy wystawiają na Allegro, ale to nie o to chodzi, bo ceny rynkowe są bardzo, bardzo sensowne, bo na przykład za ten model, jak dobrze kojarzę, ale nawet sprawdzę sobie na Amazonie, słuchajcie, bo jest to bardzo, bardzo ciekawe, czy w ogóle te szczoteczki będą, nie? To jest szczoteczka z zestawem takim fajnym prezentowym. Też jest nowa swoją drogą. Właśnie też wzięliśmy tą paletę z tego względu, że jakiś czas temu one już u nas były i też były nówki w wielu sztukach, więc tak podejrzewaliśmy, że tak może być. Filian H8, nie ma, słuchaj, tego. Jest. Słuchajcie, nawet na Allegro one kosztują 109 zł. W Media Expert nawet było coś podobnego za 99, zobaczcie. Czyli koło stówki kosztują w zakupie, są właśnie po 37 zł chyba, więc generalnie mamy troszkę ponad 100% przebitki na nich, a na tych mniejszych, proszę bardzo, po 50 my je sprzedawaliśmy, po 20 chyba parę są w zakupie, więc myślę, że 100% będzie, ale w tym roku one będą chyba ciut droższe, bo naprawdę to jest hit sprzedażowy, te szczoteczki są mega fajne. No i moi drodzy, tak, tutaj troszeczkę szczoteczek, lecimy dalej, tutaj, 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 wszystko to są inne kolory, tutaj inne modele, inne, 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 inne. Wszystko jest inne, także trzeba zrobić parę różnych aukcji, ale tak to wygląda, słuchajcie, wszystko jest zafoliowane, oprócz paru sztuk, które tutaj były otwarte. Jedna taka trochę zmiażdżona, ale w sumie to nic nie zmienia, bo przynajmniej będą pokazowe modele. Aha, no jeszcze przecież oczywiście zapomniałem, że Black jest. Zobaczcie, to jest Black. To jest no masakra, to też trzeba będzie policzyć. Także jest hardcore, jest to robić, ale myślę, że fajnie na tym wyjdziemy. Dam wam znać, jak to finalnie się udało sprzedać, ale raczej wystawić. No i sklep opanowały tutaj szczotki ładne, eleganckie. No i dobra, moi drodzy, uporaliśmy się, właśnie wystawiliśmy ostatnie szczoty. Finalnie wyszło nam, pokaż mi tutaj liczbę, ile nam wyszło. Finalnie wyszło tyle. Plus jeszcze jedna szczoteczka, ta Oral-B, która jest ok. Tam gdzieś 300 zł, no około 21 tysięcy złotych. Także słuchajcie, jednorazowy strzał, ale naprawdę fajny. Myślę, że będzie naprawdę spoko. Teraz tylko to sprzedać, bo wiecie, to, że na papierku jest 21, to nie znaczy, że w kieszeni jest 21. Lekko patrząc na ostatnią dostawę szczotek, rok czasu. Rok czasu to jest bardzo optymalna ilość w ogóle czasu, żeby to spieniężyć. Także za 365 dni wam dam znać, czy się coś sprzedało, czy coś jeszcze stoi, ale polecimy z grubą, fajną reklamą na to, więc myślę, że skrócimy ten czas do pół roku. Znaczy chciałbym, no ale pewnie się nie uda. No zobaczymy. Można tym fajnie zarobić. Także obserwujcie stronę kaufnet.pl, tam macie wszystkie palety, wszystkie boksy, które są dostępne. A ja się z wami żegnam. Do następnego openingu. Siemanko. Cześć.